Siemano. Miałem wczoraj dograć, już zapomniałem. Wyleciało mnie z głowy. Pewnie podniecony byłem, nie? Egzaminami. Dobra, zostały tylko te narożniczki, za które się właśnie tutaj biorę. Młody tam kończy. No w sumie tą stronę to on tu wymurował. No, tam ostatnia warstwa. Musimy ten paletę na dole rozpakować i windą powciągać, bo braknie. Taką jedną miałem w zapasie, już mówiłem o niej. Jedna stoi tam zakopana, a braknie coś tam z tych całych jeszcze wybierze. Z tych śmieci. No to te co były posklejane już rozerwać, coś tam tam przebrane są. A i co, wklejki porobić. To jakieś tam dwa duperelki. Jutro się bierzemy za tarowanie do łaty. Tam gdzie zawsze będzie się coś bujało. Płaszczyznę sprawdzić. Idzie na to szóstka i kształtka, nie? No to mamy czwartek, niby ma cały dzień padać i być zimno, bo pięć stopni. Wczoraj to zmarzłem jak cholera. jeden dwa stopnie, mgła dzisiaj czternaście, znowu cieplej. Eee... I, i, i co? A, no i kształteczka, jutro jest czwartek, piątek. Gdybyśmy jutro to... W piątek byśmy do południa wykleili resztę. No i musimy rozszalować balkony yy, i stemplować tutaj wszystko. Na poniedziałek będzie można strop zamawiać. Zaczyna się, zamówimy transport i dźwig, nie? I dźwig, tylko teraz nie wiem, czy tu mi wejdzie ta pięćdziesiątka i sięgnie po takiej wysokości do końca. Czy brać trzydziestkę i jedno, jedno auto tu, jedno auto z drugiej strony. I na dwa razy wtedy sobie połówkę bez problemu sięgnie tą trzydziestotonowy i tą stronę też bez problemu. Ale to muszę jutro przemyśleć. Dzisiaj zadzwonię do nich. Jak tam z transportem będą daleko. Strop ogólnie czeka, jest zrobiony, nie? Przez te mrozy trochę nas to obsunęło. To jakieś dwa tygodnie. No i później będziemy się bawić w uzupełnianie, jakieś wąskie to zaprawa, tak jak mówiłem, zresztą nie będę powtarzał. Czy wklejka. Ktoś tam się nie pyta, dlaczego od razu nie docinamy, no bo to akurat przypusowały trzy całe. Bez docinki. Na tych szparach, no mógłbym to rozsunąć z tego środkowego i by tylko klejem zakleił. A później wycinamy to z tych śmieci, z tych odpadów, jakie tam pozostają. O, co się wykorzysta, się wykorzysta. Reszta na gruz. Niestety. A też wiadomo, w to się czas trochę goni, to też się nie bawimy w takie docineczki, no bo to czas schodzi na to, ale to i tak trzeba później uzupełnić i tak. Nie ma innego wyjścia. Dobra, towar mam, wskakuję.
No, ostatnie warstwy nadproża są. Ja tu też ostatnie i mamy wsio. Dźwig ustalony, strop ustalony na siedemnastego. Będziemy go układać. Jutro mamy czwartek, piątek, jeszcze sobotę, także jak się nie rozpada kształtki, lecimy i będzie. Co podglądasz? No i co? Wsio. Do miłego.